Rodzina Next to fotele o unikalnej, subtelnej i nowoczesnej stylistyce, ergonomicznym profilu i obszernym, komfortowym siedzisku.
Front fotela i zdejmowane nakładki podłokietników tapicerowane są naturalną skórą licową, tył zaś skórą ekologiczną o identycznym kolorze i strukturze. Linia Next składa się z czterech kolorów: czarny S N jeden, kremowy S N dwa, brązowy S N trzy oraz czerwony S N cztery. Mechanizm multiblock umożliwia blokadę wybranej pozycji wychylenia w kilku pozycjach. Siła oporu, jaki stawia fotel podczas kołyski, jest regulowana. Aluminiowa polerowana podstawa jezdna gwarantuje długoletnie użytkowanie. Już w standardzie fotel posiada kółka do powierzchni twardych.